Bardzo mocno starałem się poszerzyć swoją wiedzę na temat hormonów. Chciałem poznać jak najwięcej sposobów, jak to wszystko zoptymalizować, jak to wszystko zrobić tak, żeby te hormony pomagały mi jak najlepiej w trakcie moich przygotowań, żebym był w stanie, żeby moja gospodarka hormonalna była w stanie wspomagać mnie w moim sporcie tak mocno, jak tylko można. Więc teraz powiem Ci, jak zwiększyć swój poziom testosteronu, co jest jakby kluczowe, żeby to było w porządku, żeby twój organizm funkcjonował tak, jak ma funkcjonować. Przede wszystkim, kiedy powstaje testosteron? Teścia budujesz wtedy, kiedy śpisz. Wtedy powstaje go najwięcej. Dlatego 9 godzin snu to jest optymalna ilość, bo nie zajmuje ci aż tak dużo czasu, a jesteś w stanie porządną ilość tego teścia wytworzyć. Następna rzecz to jest dieta. Co musi być w twojej diecie? Na pewno musi być odpowiednia ilość cholesterolu i odpowiednia ilość witamin i minerałów, które są potrzebne i są kluczowe, żeby twój organizm tego teścia tworzył. Czyli wątroba, tak, wątróbka, czyli jajka, czyli mięso, no i brak jakichś substancji, które są niezdrowe dla ciebie, bo jeżeli jesz coś, co jest niezdrowe, to twój testosteron nie będzie powstawał, bo twoje ciało walczy przede wszystkim z tym, co ty zjadłeś, zamiast budować hormony. Ostatnia rzecz, unikaj produktów, które są bardzo prozapalne, czyli oleju roślinnego i unikaj cukru, unikaj takiego cukru, takiego białego cukru. Dlatego, bo gdy twoje ciało przechodzi w stan zapalny, to przede wszystkim głównym zadaniem twojego ciała jest zwalczyć ten niepotrzebny stan zapalny, a nie tworzyć hormony i optymalizować twoją regenerację, tak?